Bo mam kolejną monetę. Tym razem... Co? Ja pierdzielę, mam srebro. <laughs> Kuźwa mać. Tu jest dziurka. A ja wam tylko krótko powiem, że jestem na łące. Starej mojej łące. Byłem tu wiele razy. Ale patrzcie. W ogóle tak pizga, źle oceniłem dzisiaj warunki pogodowe. Ja sobie bluzę. No jest mi zimno. Tak, jest mi zimno. A tu patrzcie, zielone. <laughs> Ale już przyjrzałem się wcześniej, że to jest guzik. Na dodatek, zobaczcie, się rozwarstwia, rozlatuje. Myślałem, że może jakiś urzędniczy czy to, no ale zobaczcie, taki guzik. I mimo to pominięty. Tylko nic na nim nie ma, nie? Dosyć głęboko, słaby sygnał, także tym guzikiem rozpoczynam następny film i zobaczymy, co nam dzień przyniesie dzisiaj. Pierdzielę tą łąkę. Powiem wam, że gile latają na wszystkie strony. Zimno, normalnie nie dobrałem się dzisiaj do warunków, ale dobra, wracam na pole. Pole to pole, bo tu są fenole. <laughs> Pole, bo tu są fenole i zobaczcie, jest fenol pierwszy, piękny stan. Tu wracam na to pole, gdzie w lasku tam cały czas dreptam i w tym samym miejscu znajduję monety, w tych krzakach nawet, to nie jest lasek, to są krzaki. 1874, także pozdrawiam i do następnego dołka. Powiem wam, że tak zaczęło wiać, że masakra, no. Znowu masakra, jakieś wiatry. Ja wiem, że dopiero chyba w czerwcu będzie ciepło, że maj na pewno będzie zimny, kwiecień będzie zimny, tak jak to bywa co roku. Ale już dobra, ponarzekałem. Tu mój ślad jest i najlepiej jak się coś znajduje prawie na swoich śladach, zobaczcie. Gdzieś tutaj widziałem O, tu jest kółeczko. Czy to będzie guzik, czy fenol? No raczej guzik. Aj, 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 myślałem, że fenol będzie. No dobra, jest i guzik. Drugi dzisiaj bez niczego, taki płaski. Muszę pluć dosłownie na mikrofon, bo tak wieje, że nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale dobra. Lecę dalej. Połowa arseniaczka to też jest niezły, patrzcie, fancik. Nawet ćwiartka bym powiedział. Szkoda, że nie cały, no ale dobra, jest. <laughs> Jak ja lubię to poletko, patrzcie. A, jest Weimarek. I kolejny fenolek. Ale fajnie. I tu fajne stany są naprawdę. Chwilowo jak przestaje wiać, to nawet słyszę wykrywacz, powiem wam. To i coś wchodzi. 12? Nie, co ja gadam? 1912? Co ja mówię? 24. <laughs> Jaki 12 myślę, co to? Dobra. Wszedłem sobie chwilę w te krzaki i próbuję taki właśnie sygnał duszek złapać, jak tam te dwa fenole w odcinku którymś tam były. Dwa odcinki temu, tak? No i tu mam taki o. Raz daję na kolor, raz na żelazo. Zaraz zobaczymy. No, tym razem się nie udało, bo to jest tylko kawałek jakiś tam. Nie wiem nawet co to było, jakiś odłamek, czy pocisk był, czy co. Ale wiecie, warto było próbę podjąć, nie? No, poprzednio czułem, że będzie po ID fenol, a był śmieć, ale teraz na pewno będzie chyba fenol. Patrzcie, jest tu. O, to nawet coś większe. Oha, dziesiątka. Super. Kurde, ale było dupowate ID. Ja pierdzielę, no naprawdę, tym się nie można sugerować w ogóle. No dobra, załóżmy teraz jest 8, ale w ziemi to straciło do, powiem wam, takich 7-6. I jak mówiłem, dziesiątki, piątki z cesarstwa dają takie nędzę taką, ale mamy fenola i to się liczy. W tym bagnie nawet się tu zachowało co nieco. O, jest, widać wszystko, nie ma co gadać nawet. Na zdjęciu jeszcze lepiej widać, bo to jest domyte teraz. Także mamy trzecią monetę. Tu no, normalnie powiem wam, że w tych krzakach to nawet PRL nie ma. Tu są same fenole.
Także jak widzicie, nawet po przechodzonym <laughs> chodzę dalej, dalej wychodzą. Także lecę dalej, no i tyle. Jak władca kamieni ugniata kamienie z prochu. Tu się fajne rzeczy dzieją dzisiaj, bo zobaczcie, tym razem na wierzchu, bo nogą przesunąłem, jest krągłość jakaś. Ale już wierzchem palca dotknąłem, to jest guzik, to jest guzik. Teraz pytanie, czy na nim coś jest? Nie. Znowu jakiś płaski. Chociaż ja wiem. Nie no, będzie płaski, jakiś tam guzik. Kolejny, no ale nagram go, czemu nie, nie? Zobaczcie. Nawet jakby łóżko miał takie małe. No, dobra. Normalnie jakbym chciał coś do was mówić, to właśnie brzmi tak. O jak teraz. Czyli powiedziałem, że jakbym chciał do was normalnie coś mówić, nie zasłonięty, to praktycznie nie byłoby słychać. A tu patrzcie, jest krągłość w końcu. Jest! <laughs> Złoto mam Weimaru w końcu. Wiedziałem, że gdzieś tu musi być. I mam. O, jak ładnie wychodzi. Piękna monetka. Norma zrobiona, powiem wam, w sumie do domu można wracać. Ależ piękna ta moneta. Jak ja te monety uwielbiam. Mimo że tyle ich znalazłem, to powiem wam, cały czas wzbudzają emocje. Bo są ładne po prostu. No i są złote. <laughs> Jakby złoto, no. Taka namiastka. Także ruszam dalej, mam jeszcze chwilę, także. <laughs> Dobra, powiem wam tak, zgubiłem moją podstawkę, więc będzie trasa teraz poszukiwawcza. <laughs> Ja pierdzielę, no. Chciałem wam nagrać właśnie swoją twarz, jak pokazuję, że mam monetę. Bo mam kolejną monetę. Tym razem... Co? Ja pierdzielę, mam srebro. <laughs> Kuźwa mać. Ale numer. Myślałem, że to PRL-ek bije tak ładnie. A to patrzcie. Jeden Neugroschen, no ale super. <laughs> Super, jeden Neugroschen. 10 fenik, to jest takie coś. Taka ciekawostka. Kurde, prawie, prawie co wypadł mam srebro ostatnio. No co wypadł, no powiem wam co wypadł. Któryś tam z rzędu. Także jest super, powiem wam, że no kurde, jaki mam dzień zrobiony. Ale idę tego mojego patyka szukać, bo szkoda. Ale jestem wkurzony, nie mogę znaleźć tego stojaka. Dobra, cicho. Ale za to monety wchodzą kolejne, patrzcie. Już ponad normę wyskoczyłem i to fest. Co tym razem? Tym razem fenol. Trzeci chyba już. Ole wieje. No powiem wam, że tak mi oczy łzawią, że ja nie mogę na pole patrzeć. Masakra. Dziadostwo jedno. Leży tu, gdzie ostatnio zostawiłem, a ja obszedłem wszystko dookoła znowu. <laughs> Ha, ha, kuźwa. No tutaj mam taki fajny dźwięk. No idealny. Żeby była moneta. Zobaczymy, co tu jest. No wiadomo, to chyba jest troszeczkę głębiej. O. Dobra, już wiemy, że jest tutaj. Teraz tylko co to jest? Co dawało taki piękny... Ja widzę monetę. Patrzcie, ale świetnie, ale się udało. Znaczy powiem wam, że takich dużo nagrywam takich <laughs> rzeczy. Nieraz wam pokazuję, bo wychodzą jakieś tam kapsle, polmosy. Ale nieraz się uda takie coś, jak właśnie teraz się udało. Zobaczcie, no. A, czekajcie, bo to tak wam pokażę, bo patrzę oczami, a nie przez monitorek. Także mamy chyba kolejnego fenola.
Co to jest? Ale tym razem wam powiem, że to chyba będzie pruski. O, właśnie chyba krokomierz stuknął. Tak, to jest pruski, 1770 chyba drugi, jak się nie mylę, także słuchajcie. No tym fenolem może zakończę dzisiejszy dzień. Także powiem wam jedno. Oprócz tego, że gile, muszę poobcierać te gile. <laughs> Także oprócz tych gili powiem wam, że było to co było. Zrobiłem 100% normy znowu na tym polu. To jest pole niesamowite, powiem wam. No ale wiadomo, zaraz będzie obsiane i będzie kiszeczka, nie będzie już gdzie chodzić. A tu patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, więc prawie 100% normy. A coinbox zapełniony znowu. Jest. Ale fajnie była różnorodność monet. Od srebra, powiem wam, po Weimarka złotego, po pruskiego fenola, po cesarstwo niemieckie. Także kurde, no wypad idealny. No, także będzie z tego taki film. Jakieś tam guziki, jakieś coś. Bardzo wam dziękuję za to, że dotrwaliście do tego momentu. Mam nadzieję, że się podobało i wszystkich zapraszam do następnego filmu.